Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Borussia Dortmund. A dzisiaj czekają nas mecze z Schalke i Bayernem Monachium. Dwa na pewno bardzo prestiżowe mecze. W obu oczywiście chcemy zdobyć komplet punktów. Jesteśmy liderem, mamy 10 punktów przewagi nad Bayernem i do tego jedno zaległe spotkanie, więc jesteśmy w bardzo komfortowej sytuacji. Przed meczem dokonam jeszcze jednej zmiany w składzie. W miejsce Aubameyanga wystąpi Milik. Miejmy nadzieję, że Polak pokaże się z dobrej strony w pierwszym składzie. Zaczynajmy to spotkanie! Jak widzimy w natarciu Borussia, Milik szybko odgrywa do Dembele, Dembele do Alego, Dele Alli czeka na Dembele, ładne podanie, ale niestety Dembele jest skutecznie powstrzymany. No i marnujemy dobrą okazję do zdobycia bramki. Znów Borussia w natarciu, Fabinho. Fabinho do Milika, Arkadiusz Milik zagrywa do Weigla, Weigl do Reusa. Jak widzimy tutaj jest okazja, ale niestety fantastycznie interweniuje bramkarz Schalke, Cardinale jest na posterunku, broni dobrze, chociaż strzał Reusa mógł być dla niektórych bramkarzy zaskakujący. Wreszcie jakaś akcja Schalke, Geis do Meyera. Meyer ładnie tutaj rozpędza się z piłką, jak to się skończy. Zatrzymuje się, odegranie do Stambulego. Stambuli szuka okazji do oddania strzału i znajduje ją, ale Roman Bürki broni bardzo pewnie. Naprawdę, Szwajcar jest świetnie dysponowany w tym sezonie i jest pewnym punktem Borussii Dortmund. To nie koniec zagrożenia, będzie jeszcze rzut rożny. A jak wiemy, po stałych fragmentach gry nasi rywale są groźni. Grę wznowi Geis. Geis centruje na Kokę, Koke zgrywa piłkę do Naldo, Bürki na raty, ale łapie ten strzał. Piłkę ma Piszczek, kapitan Borussii odgrywa do Fabinho, Fabinho do Weigla. Weigl ładnie do Guerreiro, Guerreiro do Milika. Milik cudownie dojrzał Dele Alego, a Ali w takich sytuacjach się nie myli. Ależ pewne wykończenie Anglika. Trzeba też docenić Arkadiusza Milika, bo zaliczył naprawdę fantastyczną asystę. Bardzo precyzyjne podanie. Praktycznie Dele Alli musiał to wykorzystać, bo w takich sytuacjach klasowi piłkarze po prostu się nie mylą. A my prowadzimy Schalke w tym jakże prestiżowym spotkaniu i miejmy nadzieję, że to nie nasz ostatni gol w tym meczu, bo chcemy wygrać wyżej. Baumgartlinger traci piłkę, mają Milik. Arkadiusz Milik odgrywa do Dembele, Dembele spowalnia tempo gry, szybko jednak zagrywa do Alego. Dele Alli jest faulowany i tutaj musi być kartka. Zobaczmy, jaka będzie decyzja sędziego. No upiekło się graczowi Schalke, nie otrzymał nawet żółtej kartki. Grę od rzutu wolnego może wznowi Reus. Myślę, że jest to dobre rozwiązanie. Marco Reus uderza, ale niestety bardzo efektownie interweniuje Cardinale.
Meyer przegrywa pojedynek z Fabinho, ładne odegranie do Weigla, Weigl, Reus, Ali, Milik, Arkadiusz Milik czeka na Alego i świetnie mu odgrywa. Dele Alli do Milika, Milik jeszcze do Reusa i mamy 2-0. Ależ zespołowa akcja Borussii, koronkowa seria podań i bardzo dobre wykończenie Niemca w tej sytuacji. I co ważne, Milik notuje drugą asystę w tym spotkaniu. Piękne podanie prawą nogą. No i w takiej sytuacji Marco Reus po prostu musiał zdobyć bramkę, a my prowadzimy z Schalke już 2-0. Julian Weigl czeka na kolegów z zespołu, odnajduje Dembele, Dembele ładnie drybluje i zagrywa do Weigla. Weigl do Milika, ale niestety Milik trafia tylko w słupek. Szkoda niewykorzystanej okazji. I Cardinale wznowi grę od bramki. Jak widzimy, Schalke w natarciu próbują zdobyć bramkę choćby honorową. Ładna tutaj indywidualna akcja Naldo na skrzydle. Niespodziewanie na pewno Brazylijczyk, który robi centra w pole karne, ale na całe szczęście Roman Bürki postraszył napastnika i nie ma bramki, bo było tutaj naprawdę duże niebezpieczeństwo. I koniec spotkania, zwyciężamy 2-0. Bardzo dobry mecz Borussii Dortmund. Prestiżowe zwycięstwo na terenie rywala. To na pewno przynosi chlubę klubowi. Tutaj widzimy powtórki, ale to nas nie interesuje w tym momencie. Zobaczmy statystyki na korzyść Borussii. W pełni zasłużone zwycięstwo. Jeszcze zobaczymy oczywiście oceny zawodników, jak się spisywali poszczególni gracze w tym meczu. Graczem meczu Milik, zasłużenie dwie ładne asysty. Naprawdę grał bardzo dobrze. 4 interwencje Bürkiego, 3 Cardinale. Bramkarze bronili bardzo solidnie. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po pierwszym spotkaniu, zwycięstwo, dobry początek odcinka. Oby drugie spotkanie było równie udane. Mamy 12 punktów przewagi nad drugim w tabeli Hoffenheim. Bayern spadł na trzecią lokatę. Bittencourt ma na razie najwięcej bramek, najwięcej asyst ma Thomas Müller. Jeśli chodzi już o czyste konta, to najwięcej ma Baumann, drugie miejsce Roman Bürki. No, żółte i czerwone kartki to wiadomo formalność, ale warto się temu też przyjrzeć. Zobaczmy tutaj dwie wiadomości, konferencja prasowa i do tego rozmowa z zawodnikiem. Przed meczem z Hamburgiem powiedzmy, że pochwalimy nasz zespół. Jak widzimy tutaj Castro ma pewne uwagi. Okej, rozumiem. No i zagramy teraz naszym rezerwowym składem. Oczywiście będzie to symulacja z Hamburgiem oczywiście, bo nie chce mi się tego spotkania rozgrywać. To jest dość przeciętna drużyna i wolę sobie zagrać mecz z Bayernem Monachium. Okej, kolejny trening zakończony. Nasi piłkarze naprawdę fajnie się rozwijają i oby tak było dalej.
No, jest mecz z HSV, będzie oczywiście to szybka symulacja. Jak widzimy, w ostatnim meczu przegrali 3-1 z Kolonią, a w meczu z nami wygrywają niespodziewanie 1-0, do tego Zieliński chybił karnego, Lemar doznał kontuzji. No chyba gorzej być nie mogło w tym spotkaniu. Nie dość, że straciliśmy zawodnika, to jeszcze nie wykorzystaliśmy rzutu karnego. I tracimy Lemara na 7 dni. Nie jest to dobra wiadomość przed meczem z Bayernem, bo liczyłem na to, że Lemar pojawi się na boisku w drugiej połowie. No ale jednak plany trzeba zweryfikować. Raczej Francuz nie dostanie szansy, no bo jest kontuzjowany. Oczywiście pozbędziemy się go z ławki rezerwowych. W jego miejsce ktoś tutaj może pojawić, może Emre Mor. To jest chyba jedyna słuszna decyzja w tym momencie. I okej, to już załatwiliśmy. Przechodzimy oczywiście dalej. Mecz z Bayernem Monachium na pewno nie będzie łatwy. W tym spotkaniu emocji nie zabraknie. Bayern musi walczyć o 3 punkty, no bo jest dopiero trzeci w ligowej tabeli, a żaden kibic Bayernu nie zadowoli się tą pozycją swojego zespołu. To jest pewna rzecz, więc na pewno będą zmotywowani, ale my gramy na wyjeździe. Na pewno musimy uważać, stadion będzie po stronie Bayernu, ale my mamy umiejętności, by wygrać to spotkanie, więc zaczynajmy to widowisko. Bayern atakuje, 23 minuta, Lewandowski odegranie do Pizziego, Pizzi czeka, aż ktoś mu się pokaże na dobrej pozycji do podania. Pizzi do Robbena, ale Robben pudłuje w idealnej sytuacji. Gdyby tutaj Holender lepiej pocelował swoją magiczną lewą nogą, to mielibyśmy naprawdę ładne trafienie. Znów niestety Bayern w natarciu, Xabi Alonso źle podaje, ale piłkę ma jeszcze Ribery, Ribery, Vidal. Odegranie do Francuza, Ribery do środka, ale ładnie piłkę przejął Fabinho, odegranie do Sokratisa, Sokratis popełnia błąd. Lewandowski ma okazję do zdobycia bramki, ale na szczęście lobuje i bez problemów łapie piłkę Roman Bürki. Wreszcie jakaś akcja Borussii. Fabinho szybkie odegranie do Dembele. Aubameyang czeka, aż pokaże mu się na dobrej pozycji Dembele. Czy tak się stanie? Zobaczmy. Aubameyang do Dembele. Dembele ładnie kiwnął obrońcę. Jest już w polu karnym. Jak to się skończy? Zobaczmy. Interwencja obrońcy i będzie zaledwie korner. Blisko było tutaj bramki samobójczej, ale niestety takowa nie padła. Łukasz Piszczek odgrywa do Weigla, Weigl ładnie do Dele Alego, Dele Alli do Aubameyanga, Pierre-Emerick Aubameyang strzela prosto w bramkarza i potem obrońca daleko wybija piłkę przed siebie. Ale mamy jeszcze okazję, Weigl, Dembele, Dembele do Weigla, ale piłkę ma Kimmich.
Dele Alli, szybkie odegranie do Weigla. Weigl bardzo ładnie wypuścił tutaj Marco Reusa. Reus ściga się z Hummelsem i o dziwo przegrywa ten pojedynek. Szansa Bayernu, Pizzi do Lewandowskiego. Robert Lewandowski jest w dogodnej sytuacji do oddania strzału. Ale Roman Bürki to jest naprawdę ściana w tym sezonie. Takimi strzałami nie da się go zaskoczyć. Lewandowski by chyba musiał trafić w okienko, by zdobyć bramkę. I będzie rzut wolny dla Bayernu. Grę wznowi Douglas Costa. Costa centruje na pole karne. Jest tutaj okazja. Jak to się skończy? No na całe szczęście nie pada bramka. No i Borussia może pójść z kontrą. No i jak widzimy, Bayern wznawia grę od autu. Pizzi, ładnie tutaj seria podań. Zobaczmy, Pizzi jeszcze znalazł Douglasa Costę. Costa jest w polu karnym, czy odegra? Tak jest do Pizziego! Ale Pizzi minimalnie chybił. Ciekawa próba Portugalczyka. Ładne podanie Douglasa Costy, ale strzał tuż obok bramki. No i koniec spotkania, remis 0-0. Szkoda straty punktów, no ale na wyjeździe jest to dość dobry rezultat. Bayern miał sporo okazji, ale żadnej nie zdołał wykorzystać i cieszmy się z tego. Oczywiście możemy tutaj przejść dalej. Jeśli chodzi o statystyki meczu, to Bayern dominował, ale nie zdołał tego, jakby powiedzmy sobie, przewagi w sytuacjach zamienić na bramki. Jeśli chodzi o ocenę zawodników, to piłkarzem meczu został Guerreiro, bardzo dobry występ Portugalczyka, 4 interwencje Bürkiego, 1 Oblaka. Słoweniec ani razu w tym meczu, ani Szwajcar nie dali się pokonać. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy po drugim spotkaniu, tym razem zakończonym zaledwie remisem. Jak widzimy, konferencja prasowa przed meczem z Sewillą w Lidze Mistrzów to już jest ćwierćfinał tych rozgrywek. Na pewno ważny etap. To już jest tak naprawdę krok do tych najważniejszych meczów, ale trzeba ten krok zrobić i pokonać Sewillę w dwumeczu. Łatwo nie będzie, ale powalczymy. Mamy 11 punktów przewagi nad Hoffenheim i 12 nad Bayernem. Na razie jesteśmy zdecydowanym liderem Bundesligi. Jeśli chodzi o kalendarz, to w następnym materiale czeka nas dwumecz z Sewillą, mecz z Eintrachtem. Przesymuluję, bo nie jest to jakieś zbytnio ciekawe widowisko. Mam nadzieję, że w meczach z drużyną z Hiszpanii pójdzie nam naprawdę dobrze. Rywal na pewno niewygodny. Ta drużyna świetnie radziła sobie w poprzednich sezonach w Lidze Europy. Czy teraz przekuje to na Ligę Mistrzów? Zobaczymy. Na pewno będziemy walczyli z całych sił, by odnieść zwycięstwo.
To jest taki już malutki krok do półfinału. A w półfinale już wszystko się może zdarzyć. Na pewno liczymy na zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Będziemy walczyć do samego końca i na pewno się nie poddamy. Więc jak coś, ludziska, już Wam bardzo dziękuję za ten materiał. No i oczywiście zapraszam Was na następny. Trzymajcie się!